Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie wszystkie osoby, które urodziły się w znaku byka na czytanie tygodniowe. Poproszę karty o energię dla wszystkich osób urodzonych w znaku byka w tygodniu od 27 września do 3 października 2021 roku. Pokażcie karty, jaka energia dla wszystkich osób, które urodziły się w znaku byka idzie w tym czasie. Na czym byki powinny się skupić w tym tygodniu? Co sobie odpuścić, darować? A na czym skupić? Wypadła czwórka pentakli. Taka bycza karta, tak? No dobrze, ja i tak wcześniej te karty tasuję, więc pokażcie karty. Co dla wszystkich byczków? Tydzień od 27 września do 3 października 2021 roku. Z czym rozpoczynacie ten tydzień? Ósemka pucharów. No, bardzo ładnie. Co odchodzi w tym tygodniu? Jaka energia? Króla kielichów. A co do Was przychodzi? Oj, kielichowo tak macie. Emocjonalnie. Siódemka kielichów. Na czym, kochani, warto się skupić? W tym tygodniu mamy kartę głupca. Głupca. A z czym skończycie ten tydzień? Z dziewiątką buław. Z dziewiątką buław. W tle czytania mamy trójkę buławową. Czyli byki gotowe są na coś. Powzięły już jakieś decyzje, przemyślały pewne sprawy. W trójce buławowej my już rozważyliśmy wszelkie opcje i możliwości, słuchajcie kochani. To jest karta, gdzie jesteśmy gotowi na zmiany, gotowi na nowe, otwarci na to wszystko. Przyjrzeliśmy się wszelkim opcjom, przemyśleliśmy swoją pozycję, chociaż ona jest stabilna, to chcemy czegoś nowego. Chcemy czegoś świeżego i jesteśmy na to gotowi, czekamy tylko na dogodny moment w trójce buław. To jest tło czytania, więc na coś takiego byki w tym tygodniu mogą czekać. No i moi drodzy, rozpoczynacie energią ósemki pucharów. Energia ósemki pucharów mówi o tym, że odchodzicie od czegoś, kogoś, od pomysłu, od projektu, od osoby, od pracy.
No, czytajcie to wedle swojej sytuacji. Odchodzicie od czegoś, co kiedyś spełniało bardzo fajnie wasze oczekiwania, co kiedyś zadowalało was. Macie już taką gotowość. Może to nie być takie odejście, słuchajcie, fizyczne, ale na serce. Czyli zamykacie się już. Może nie zamykacie, bo to złe słowo, bo jak odchodzicie, to może z ufnością i wiarą w to, że coś nowego do was przyjdzie, tak? Że to już się nie sprawdza. Ale macie gotowość w sercu do tego, żeby zostawić coś za sobą. Może jakąś relację, może jakąś emocję, może jakieś miejsce, może jakiś projekt, pracę, pomysł, cokolwiek by to nie było, kiedyś spełniało to wasze oczekiwania. Bo to są puchary, więc to cieszyło was, spełniało was w jakiś sposób. Odchodząc, nie musicie zmieniać miejsca zamieszkania, tylko właśnie tak jak w tej trójce buław, nie musicie zmieniać jeszcze tej pracy. Macie gotowość do zmian. To jest jakby podbicie tej trójki buław, słuchajcie, bo to jest gotowość emocjonalna. To jest gotowość, bo już rozpatrzyliście pewne opcje, już wiecie, czego chcecie, czego nie chcecie, tak? Co wam w życiu służy, co nie służy, na co się godzicie, na co już nie. I ósemka pucharów mówi o tym, że zostawiacie coś za sobą, co emocjonalnie satysfakcjonowało was, tak? I to odejście jest takie jeszcze właśnie jak w trójce. Odchodzę i nie wiem dokąd. Albo jeszcze nie odchodzę, ale już wiem, że to już mnie nie kręci, nie cieszy, nie bawi, nie zachwyca. Czyli jesteście w tych dwóch kartach w stanie gotowości zostawienia czegoś, co było fajne jakiś czas temu i gotowości pójścia w nowe. Czekacie tylko na odpowiedni moment. Tu księżyc świadczy o tym, to jest zresztą karta brama, czyli taki przełom wewnętrzny, coś się w was zadziewa, coś w was dojrzało do tego, żeby postąpić jakiś etap w życiu, jakiś próg przekroczyć, emocjonalny próg. Już po prostu tu się wysyciło, nic tu po mnie, jestem gotów, chcę odejść. Wspomniałam o księżycu, nie wiem, gdzie pójdę. Jeszcze nie wiem, dokąd mnie to zaprowadzi, ten księżyc mówi, ale gotowość już mam. Tego jestem pewien, tak? Co odchodzi? Król kielichów. Król kielichów może być Partnerem, takim, no powiem Wam od serca, to tak najprościej, tak? Bo król kielichów to stabilna, emocjonalna oferta człowieka, który panuje nad emocjami. On tutaj burza szaleje, woda dookoła, zobaczcie, jak tu wysoko bryzga, statki pływają, on nad tym wszystkim panuje. Więc jest to, jeśli chodzi o osobę, osoba z trygonu wody, czyli emocjonalna, uczuciowa, może to być partner życiowy odchodzący do przeszłości. Ale jeżeli chodziłoby o wasze energie, które z wami jakby kolerują, tak, wam towarzyszą, może tak być, że właśnie taka zgoda emocjonalna na coś, która była w tych 8 kielichach tutaj, to ona tutaj jest kwintesencją w tym królu. Czyli partner, który kiedyś wydawał wam się po prostu spełnieniem życzeń, tak? Bo tak emocjonalnie wam odpowiadał, na przykład, odchodzi do przeszłości. Jeśli to nie jest, nie rozpatrujemy w karcie osobowej, tylko w energii ogólnej, możemy powiedzieć, że w takiej sytuacji coś, co takim spełnieniem waszych życzeń, waszych emocji było, zostawiacie. To przechodzi, to już nie jest tak ważne dla was. A co będzie ważne? Mnogość wyborów i brak zdecydowania. Tu siódemka kielichów mówi o wielkim niezdecydowaniu, o ogromnym wahaniu. To jest stanie przed wystawą i przyglądanie się rzeczom i w zasadzie wszystkie są w zasięgu naszego portfela, ale na żadną się zdecydować nie jesteśmy w stanie. Ja myślę, że to przychodzi do Was ta niepewność, dlatego że emocjonalnie żegnacie się z czymś, z jakimiś emocjami, które naprawdę znaliście, były przez jakiś długi może czas bardzo bliskie Wam, bardzo w zgodzie z Wami, to mam na myśli. No i teraz w nowych emocjach, w nowych tych, bo kielichy to emocje, bardzo ciężko się poruszać Wam. No to zdecydowanie, niezdecydowanie w zasadzie. Nie chcę Was opuścić, jest tutaj bardzo obecne z tego powodu, że w tych 8 mieliście ogromne rozeznanie, a w tych 7 kompletnie nie wiecie, z której strony podejść, jak to ugryźć. Powiem tak, że <laughs> Zgodnie z kartą głupca, która ustawiła się na pozycji tego, co należałoby robić w tym tygodniu, na czym skupić swoją uwagę, głupiec mówiłby o tym, że rozpoczynacie coś nowego. Czy to w relacjach, czy jakiś nowy projekt, czy pomysł, coś realizujecie, to przy tej siódemce, która przychodzi, to mnogość ofert i brak zdecydowania, głupiec powiedziałby: bierz, bierz którykolwiek kielich. Ty się w ogóle nie zastanawiaj. Głupiec się nie zastanawia. Głupiec idzie z ufnością przez życie. On ufa, że wszechświat go poprowadzi najlepszymi drogami. On na swojej drodze, na początku swojej drogi, on ma wszelkie narzędzia, umiejętności, tam w tym tobołku wszystko ma. Ma ogromną otwartość, ufność, wiarę w to, że to się wszystko uda, a może brak wiary, może po prostu dziecięcą naiwność. Ale dzięki temu on idzie przez duże arkana, ryzykując, może nawet nie wiedząc o tym, że ryzykuje, ale podejmuje to ryzyko, przeżywa kolejne etapy, przygody, więc karty mówią, nie wahaj się. Weź którykolwiek z tych kielichów. Jeśli wszystkie są atrakcyjne, no cóż, wszystkich mieć nie możesz, to zdecyduj się chociaż na jeden czy na dwa, ale weź coś. Nie weźmiesz nic, będziesz sfrustrowany. Na koniec tygodnia kończycie z dziewiątką buław. Dziewiątka buław mówi o zmęczeniu, kochani, i o niepodomykaniu jakichś spraw. Być może tych, które tam gdzieś zostawiliście w tej ósemce pucharowej. Więc to, że idziecie w nowe, fajnie, bardzo fajne karty takie razem z tą trójką buław, z tą gotowością do zmian, do nowego, fantastyczne bym powiedziała. Głupiec, duże arkanum, które mówi działaj, rób, zaufaj życiu. Nie wahaj się, bo ci życie przez palce przecieka. To w dziewiątce buław na koniec tygodnia, jeżeli wy nie zakończycie tak definitywnie tych rzeczy, które się tam gdzieś emocjonalnie za wami wloką, nie podejmiecie ryzyka w tym głupcu i w tej siódemce, nie zdecydujecie się na coś, to możecie rzeczywiście na koniec tygodnia czuć przygnębienie, zmęczenie, niepodomykane jakieś tematy, takie ciągnące się za wami i to może frustrować. To może w ogóle, słuchajcie, tą ufność dziecka, to radość z tych nowych początków was przyćmić. Więc warto by było podomykać stare tematy, jeżeli się zdecydowaliście w emocjach, postanowiliście już w działaniach, to dokończcie te sprawy do końca. Tak bym powiedziała, patrząc na te karty. Zamykajcie i otwierajcie się z ufnością dziecka na nowe rzeczy. Nie wahajcie się.
Zawsze jak się pójdzie w ślepą uliczkę, można zawrócić. Kto powiedział, że nie można? Dobrego tygodnia, drogie byki.